To są doświadczenia to gnieźnieńskie i poznańskie, które dla mnie są najcenniejsze, nie ubliżając żadnej diecezji, ale najcenniejsze z wszystkich diecezji w Polsce, dlatego że pierwsza, czyli gnieźnieńska, jest pierwszą polską metropolią, najstarszą metropolią w Polsce, a poznańska jest pierwszą polską diecezją od 968 roku. Więc to jest dla mnie rzecz bardzo ważna, że nie zaczynam z diecezją, która dopiero się wykluła, ale z taką diecezją, która ma 1050 lat na swoich barkach. To jest coś nadzwyczajnego. To można tutaj liczyć na dorobek wielu biskupów, 95 poprzedzających przynajmniej. Więc człowiek ma to przekonanie, że jest tylko jednym ogniwem łańcucha, wielkiego łańcucha wiary i że nie tworzy, powiedzmy, zupełnie nowej jakości, tylko stara się rozwinąć tradycję, która już jest obecna.